Hej ja! Ktoś tu na mnie szczeka. Warczy. A, coś coś się bawią z pieskami. Aport cool. Wow, tego gówna jest coś sporo. Ej, jeden umarł, jaka szkoda, bierzemy. Dobra, fuck this. Macie coś ciekawego?
Оружие убрал?
Już, już chowam. Znaczy nie będę ci pytał ciekawych informacji. Dobra, chodźmy do barmana. Musimy kupić amunicję.
Weterani i łowcy, dołączcie do powinności.
Powinność to chyba jedna z grup.
Ochrona świata przed złem zony to nasz wspólny cel.
Czy... Z tego co wiem, są dwie grupy. Wow. Boom! Headshot. Boże, ile on dostał kul w łeb! Nara, nar... Au. Pieprzone psy, jakie to wytrzymałe gówno. Zmutowały się i teraz co, uciekacie? Wow, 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 wow. Uhuhu! Ścina, dobra. Ja lecę tu, nie będę się bić.
Weterani z Czarnobyla, dołączcie do powinności.
Już chowam.
Ciąży na nas ogromna odpowiedzialność.
Nie będę marnował amunicji na nie.
Ochronić świat. Weterani z Czarnobyla, dołączcie do powinności.
Okej. Zobaczmy, gdzie jest ten barman.
Ciąży na nas ogromna odpowiedzialność.
Hej, wiesz, gdzie jest barman?
Ochronić świat przed rozrastającą się zoną.
O...
Uwaga, stalkerzy. Potrzebujemy ochotników na niebezpieczne, lecz dobrze płatne misje.
Tu nie mogę? Ja nie mogę.
Stalkerze. Zainteresowani niech zgłoszą się do stąd, stalkerze.
Dobra, chyba nie mogę. Nie będę się bić.
Stalkerzy, jeśli chcecie odpocząć, zjeść, napić się, porozmawiać lub znaleźć pracę,
Mm, zobaczmy. Kurde, którędy? Chyba tędy.
sto radów to dla was idealne miejsce. Zawsze z radością obsłużymy nowych klientów.
Chwila! Mam iść... A tu...
Weterani,
Chwila.
wolni stalkerzy, weterani i łowcy, dołączcie do powinności.
W ogóle to zapętlanie. Muszę przejść.
Ochrona świata przed złem zony to nasz wspólny cel.
Zapiszę i przebiegnę.
Wynoś się stąd, stalkerze.
No, udało się. Nie zaczęli strzelać, jest okej. Eee, Gap, to pewnie bar. Po rusku. Siema, gościu. O, hej.
Jak stalkerzy, jeśli chcecie odpocząć, zjeść, napić się, porozmawiać lub znaleźć pracę,
Wódka. Tak, to na pewno bar. Jej, wreszcie odłożymy tą skrzynkę. Co?
sto radów to dla was idealne miejsce.
Cześć. Coś dla mnie? Samotny i biedny.
Powiedziałem wejdź, nie stój tam.
Nic nie mówiłeś!
Klientów.
Wszędzie oszukują. Wódka. O, darmowe żarcie. Jaki fajny bar. Stary, mam olbrzymi problem. Ja zgubiłem mój karabin rodowy. Uuu, dzicz.
Cholera.
Chciałem odstrzelić kilka pijawek, ale ledwie uszedłem z życiem. Cholera, słuchaj, jak go odzyskasz, to ci zapłacę. Parę groszy to zarobię i dam ci wszystko, jeśli tylko mi go przyniesiesz.
Cholera, gdyby tylko ktoś mi pomógł.
Pozwolę... Mów dalej. Eee, Pijawki. Co to jest?
Новичков нынче, что собак не
Dobra, może być jakiś fajny karabin. Najwyżej mu nie oddamy.
Cholera.
лучше стариков.
Dobra, mamy misję. Ty, gościu, czego chcesz? Wiesz może co przydałoby się kotu? Kotu powiadasz na północ koło mózgu.
Cholera, gdyby tylko ktoś mi pomógł.
Nie chcę mi się czytać. Macie też oczy. Nie wiem. Nic mi ciekawego nie dał.
Chodź, zawsze mam coś ciekawego dla takich jak ty.
Najebał się. Broń członka powinności.
Нет.
Dobra, nie chce mi się czytać.
Скроешься.
Ale jest broń.
Informacje mogą ci się przydać, stalkerze.
I wódka. Nie ma picia.
Chodź, zawsze mam coś ciekawego dla takich jak ty.
Nie ma picia. Nie ma.
Moje informacje mogą ci się przydać, stalkerze.
Czego chcesz? Coś nowego?
Ничего, нормалек.
Chodź, zawsze mam coś ciekawego dla takich jak ty.
Прорвемся. Не зря же я тут вон сколько неба копчу.
Arena, to może być coś fajnego.
Moje informacje mogą ci się przydać, stalkerze.
И я, и друганы мои.
Dobra, barman.
Witaj, naznaczony. Masz te dokumenty z instytutu?
Ciekawe co by było, jakbym skłamał.
To nasz wspólny cel. Szlak.
Dobra.
Witaj, naznaczony.
Nic się nie stało.
Ekstra robota, naznaczony.
Наконец документ.
Wreszcie mamy te papiery.
Теперь мне надо в них разобраться.
Muszę do nich teraz zerknąć i może dowiem się, jak się dostać na pół.
Cholera. Значит так.
Dobra.
Wow, hajs jest.
Dokumenty, które przyniosłeś z instytutu, wyjaśniają parę
Кое-что начинает
Szybko przejrzał.
kwestii.
но
Ale wciąż mamy za mało danych, żeby uzyskać pełny obraz.
упоминается некая лаборатория икс восемнадцать.
Jest wzmianka o jakimś laboratorium X osiemnaście, a opis pasuje do podziemi w Dolinie Mroku.
Придется тебе все, что нужно сделать, получить второй ключ лаборатории икс восемнадцать.
Wy... Wszystko, co musisz zrobić, to zdobyć drugi klucz do X osiemnaście, dostać się do środka i zabrać drugą...
Проникнуть в нее и...
Postaram się. Zlecenie jakieś? Zdobądź kotlet. <laughs> Nie, dzięki, nie jestem głodny. O, co to jest? Co to jest?
Jak mu się to udało?
Podoba mi się to! Porówna... Obrażenia trochę większe.
Szlak.
Celność nasza jest większa. Dobra. Wow, kombinezon Stalkera to trochę... Chwila, mamy dwa kombinezony. Mamy dwa kombinezony?
Szlak. Ciągle żyjesz. Super.
I nosimy jakieś gówno, kiedy mamy to!
No i jak idzie?
Weź, sprzedaj to.
Stalkerze, chroń świat przed zoną.
Ile amunicji! Uuu, pięknie, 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 pięknie.
Dołącz do powinności.
A co to jest? pięć, pięćdziesiąt sześć, czterdzieści pięć. To chyba do tego, nie?
Сейчас бы дома оказаться, в кабачке, да с книжкой толковой.
Nie, to jest do... Ta sama amunicja jest do tego.
Mm, dobra. A co to jest? trzydzieści pięć. Możemy kupić to do pistoletu? Nie. Sprzedamy to. I co najważniejsze, sprzedajemy to, to. Taka sama cena, myślałem, że będzie większa.
Szlak.
Handel. Jej, jeszcze zarobiliśmy. Energetyki mamy. Wow, mamy dwadzieścia dziewięć tego. Aż tyle nam się nie przyda odporności.
Jak mi się to udało?
Granacik. Granaciki są fajne. Co najważniejsze, sprzedajemy te bronie. Handel. Handluj z tym.
Hej, naznaczony. Mogą ci się przydać, stalkerze.
Nie mogę sobie założyć.
Szlak.
Kupimy apteczki. Ja lubię zakupy w tego typu grach.
Jak mi się to udało?
Nie wiem, do czego to jest. Ta broń fajnie wygląda, ale poza wyglądem nic.
Cholera.
Amunicji nie jest tak dużo, jakby się mogło wydawać.
No i jak idzie? Chodź, zawsze mam coś ciekawego dla takich jak ty.
Nałożymy sobie jeszcze jedną nakładkę kuloodporną. To nam daje minus trzydzieści.
Uwaga, stalkerzy.
No, spoko.
Potrzebujemy ochotników na niebezpieczne, lecz dobrze płatne Cholera.
Sprzedamy to.
Zainteresowani niech zgłoszą się do baru.
Sprzedamy to. Gdzie to mi to znika?
Jak mi się to udało?
Dobra, coś możemy kupić. Mam dwadzieścia trzy kafle. Mógłbym kupić nic, wódkę, ale wódki mamy dość sporo. Zresztą nie potrzebujemy wódki tak naprawdę.
Szlak.
Chociaż jakiś quest będzie z tego, co mi, co wiem. Jakiś widz mi mówił, żebym zostawił sobie wódkę.
Świat obawia się rozrostu zony.
Żarcie mamy.
Dołącz do powinności uratuj niewinnych.
Ta amunicja nam niepotrzebna.
Cholera.
Weź zamknij mordę. Jakiś inny pistolecik?
Po co się fatygowałem?
Lepsze obrażenie i celność, dobra.
Wolni stalkerzy, weterani i łowcy.
Co prawda bez tłumika, ale, ale.
Cholera. Dołączcie do powinności.
Gościu, zamknij mordę, nikogo to nie obchodzi.
Ciągle żyjesz. Mogą ci się przydać, stalkerze.
Super.
Po co się fatygowałem? Chodź, zawsze mam coś ciekawego dla takich.
Mm, dostarcz klientowi obiecany przedmiot. Chodźmy na arenę. Podoba mi się to. Słyszałem o jakiejś arenie. Hajs się może przydać, a przez ten czas może się, nie wiem, amunicja odnowi. Ja. O! Co jest? Nic. A, przeładujmy. Na trochę nam starczy. Tutaj mamy mało amunicji, ale pozbieramy z ciał jakiś... Ludzie zawsze mają amunicję do pistoletu. I nigdy jej nie zbieram. A tu jest skrytka. A P H, to pewnie arena. T P wygląda, to czy T P oznacza R. Z tego co się domyślam. Skrytka? Okej. Gdzieś pewnie na górze. Opa. Fajna muzyczka.
Na górę. Nic. Gdzie jest moja własność? Bez kitu, gdzie ta skrytka? Dobra. Nie umarłem.
Stój! Obcym wstęp wzbroniony.
Ej, koty, nie gryź się! Dobra, spoko. Koty mi się gryzą. Akurat ja nagrywam. Dobra, nie mogę jej znaleźć, fuck this. Arena, arena. O! Apera. A P H. Yo, nigga.
Weterani z Czarnobyla, dołączcie do powinności.
Siema, jest dla ciebie nowa walka.
Ciąży na nas ogromna odpowiedzialność.
Super, mów dalej.
Ochronić świat przed rozrastającą się zoną.
Pierwsza walka, co twój przeciwnik to ochłap, tak jak ty, dzięki. Jest tu z powodu długów i ma dwie opcje, albo wchodzi w walce, albo ląduje w najbliższej anomalii. To osaczone zwierzę, więc uważaj, przestań dziś, pomyślmy. Mam. Dostaniesz po P M-ie, dwie ma dwa magazynki, nowe...
Uwaga, stalkerzy. Potrzebujemy ochotników na niebezpieczne, lecz dobrze płatne misje.
Dobra, jestem gotowy.
Zainteresowani? Dwa świeże ochłapy mięsa. Jeden z nich skończy jako karma dla psów.
Trzymam atmosferkę.
Dosłownie. Wykończ go. Wykończ sukinsyna.
Walcz i zabij, jak nie dobijesz, to lecisz jako karma dla psów.
Zaczynamy.
Ej, ej, ej.
Wykończ go. Wykończ sukinsyna. Dawaj, wykończ go. Dobij go.
Co to za pendrive?
Z boku go, z boku. Wykończ go.
Dobra.
Wykończ sukinsyna. Strzel mu w twarz.
Nie mamy apteczek, nie?
Spójrzcie, co on wyprawia. Z boku go, z boku, spójrzcie, co on wyprawia.
Gdzie on jest? No nie, niech się wychyli.
Strzel mu w twarz.
Aż zapiszę.
Dawaj, wykończ go, dobij go, dobij.
Nie widzę nic, tak, więc tak strzelam.
Uwaga, dawaj, wykończ go.
Przeładujmy.
Uwaga. Dobij go, dobij, wykończ go, wykończ sukinsyna.
Kamizelkę... Nie mam kamizelki. <laughs> W ogóle patrzcie na mnie! Jakie ciuchy.
Dobij go, dobij go.
Wow.
Uwaga, dawaj, wykończ go, dawaj, wykończ go. Tylko spójrzcie. Uwaga, dobij.
Ej! Boże, jakie to wytrzymałe gówno, ale nie trafił we mnie.
Dobij go, dobij go. Dawaj, wykończ go.
Heda! Yeah!
Wypuścić psy. Jeden frajer już nie wstanie.
To dzięki. Heja! Co dostałem, co dostałem? Wygra się to nagroda, mów dalej. Twoja ostatnia walka gówno znaczy. Dziękuję. Wciąż jesteś tym samym chłopem co wcześniej, żadna oszanująca cię osoba nie Dobra, jestem gotowy. Nie powiedział mi, co mamy.
Nowa walka. Dwóch kandydatów do wąchania kwiatków od spodu. Obaj przeszli pierwszą rundę. Pokażcie, czego się nauczyliście.
Wow! Ten wygląda na uzbrojonego.
Jazda. Spójrzcie, co on wyprawia. Wykończ go.
Tym razem mamy karabin z niską ilością amunicji.
Dawaj, wykończ go. No, dźgnij go w twarz.
I jesteśmy bez zbroi.
Uwaga.
Dobra.
Rusz. Ruszaj się, cholera, nie stój twarz. Uwaga w twarz.
Nie wiem, gdzie on jest, to boli. O, dobra, już wiem.
Dobij, dawaj, wykończ go, z boku go, uwaga. Ruszaj się, cholera, nie stój tak.
No wychyl się, misiek.
Dobij go, dobij. Z boku go, z boku go. Tylko spójrzcie, co on wyprawia. Cholera, nie stój tak.
Jest.
W twarz. Wykończ go. Lekarze, lekarze.
Przewrócił się. Dobra, to było łatwe. Lekarza!
No cóż, już mu się nie da pomóc.
Sobek, bańka.
Rzeźnik.
I ja. Co dostałem? Dwa kafle, mów dalej. Proszę, proszę, widać nie jesteś tak, wcale taką ciotą, jak się wydawało.
Uwaga, stalkerzy.
Pora, żebyś spróbował się w prawdziwej walce, zostali się przeciwko dwóch gości, na jednego wołają Szwed.
Potrzebujemy ochotników na niebezpieczne, lecz dobrze płatne misje.
Dwa na jednego, hm.
Zainteresowani niech zgłoszą się do baru.
Mm. Nie będzie współpracy, okej. dziesięć do jednego, czyli dziesięć kafli zarobię?
Bojowy dla nowego kandydata stalkera zwanego Naznaczonym.
No wreszcie po imieniu. Oni mają po strzelbie, więc to będzie boleć.
Dzisiaj się przekonamy, czy jest prawdziwym zawodnikiem, syna, czy tylko kawałkiem mięcha.
Standardowo quick save. Co ja mam?
Dawaj, wykończ go.
Wow, oboje mamy po strzelbie.
Z boku, z boku. Wykończ go, wykończ sukinsyna.
To będzie bolało.
Tylko spójrzcie, co on wykończ go, wykończ sukinsyna.
Wow! Nie mam apteczek! Fuck, zapomniałem o tym.
Dobij go, dobij. Dobij go, dobij. Wykończ go, wykończ sukinsyna.
Dobra, przeładujemy. Wychylić się i strzelać.
Z boku go, z boku.
Byle żeby nie zginąć.
Wykończ go, wykończ sukinsyna.
Ten odrzut.
Strzel mu w twarz. Z boku go, z boku. Cholera, nie stój tak.
Boję się, że mnie może zajść. Jak mnie zajdzie ze strzelbą, to będzie koniec.
Wykończ go, wykończ sukinsyna. Z boku go, z boku.
Wow.
Wykończ go,
Amunicja mi się kończy. Gdzie jest ten drugi? Wow!
strzel mu w twarz.
Nara. Będzie przeładowywać?
Wykończ go, uwaga.
Fuck.
Ruszaj się, cholera, nie stój tak. Wykończ go. Dobij go, dobij.
Hello?
Ruszaj się, cholera, nie stój, tylko spójrzcie, co on wyprawia. Wykończ go, go, dobij, wykończ go, spójrzcie, co on wyprawia. Dawaj, wykończ go.
Nie mam noża! Mam! Kurde, nie ten guzik, żal!
Ruszaj się, go, spójrzcie, co on wyprawia.
God damn it! Spieprzyłem. Nacisnąłem trójkę, to jest pod jedynką. Zawsze w każdym F P S-ie nóż jest pod trójką. Przynajmniej takie, jakie ja grałem. Żal. Zaraz wracam. Chociaż to się szybko załaduje. Nie chce mi się montować tego. <laughs> Więc sobie poczekałem. No.
Nie go.
Żal jeszcze raz. Dobra. Nie daruję sobie tego.
Tylko spójrzcie, co on wyprawia. Z boku go, z boku, dawaj, wykończ.
Szarża.
Ruszaj się, cholera, nie stój tak. Dobij
Zbyt nieostrożny. Próba numer trzy.
go.
Ta próba będzie udana. Mówię wam, zabiję go. Ich. Ara. Aż się napiję.
Z boku go. Dźgnij go w twarz. Ruszaj się, cholera, wykończ go, wykończ sukinsyna.
Spróbuję go z odległości trochę. Dzięki.
Uwaga! Z boku go, z boku, wykończ go, spójrzcie, co on wyprawia. Się, cholera, nie w twarz.
Wow!
Dawaj. Z boku, wykończ go, wykończ
Próba numer cztery. Nie, musimy podejść jakoś taktycznie do tego. Tak jak za pierwszym razem. Nie mogę nagrać samych faili. Podlecimy tam, po prawej, do tego hangaru, czy jak to się nazywa, nie. Jak to się nazywa? Nie hangar, hangar to jest pomieszczenie do konteneru. Chyba tak, do konteneru. Skampimy się, poczekamy aż wychyli.
sukinsyna.
Koty! Będzie spokój przez piętnaście minut.
Tylko spójrz, dawaj, wykończ, tylko spójrzcie, co on wyprawia.
Okej, będzie chciał nas zajść. Nie, on ucieka.
Go, dawaj, wykończ go, wykończ go, co on wyprawia, sukinsyna.
Nie możemy dać się zajść.
Ruszaj się, cholera, strzel mu w twarz.
Wow!
Z boku go, spójrzcie, co on wyprawia.
Okej. Wychylić się, dać strzał i spokój.
Dawaj, wykończ go.
Orzut jest masakryczny z tej broni.
Dawaj, wykończ go, wykończ sukinsyna.
No, nie mam czym rzucić! Klucze.
Ruszaj się, cholera, nie stój, wykończ sukinsyna, tylko spójrzcie, co on wyprawia.
Braci się z siostrzyczką się kłócą. Jazda.
Dawaj, wykończ go.
Wow, to jest ich dwóch.
Wykończ go.
Jeżeli dobrze to rozegram, będą dwie pieczenie na jednym ogniu. Dobra.
Tylko spójrzcie, co on wyprawia. Z boku go, z boku.
Chwila. To jest skrzynka.
Dawaj, wykończ go. Ruszaj się, cholera, nie stój tak. Uwaga! Z boku go, z boku. Dobij go, dobij. Dawaj, wykończ go.
Okej. Drugi może mnie zajść, więc szybko.
Z boku go, z boku. Wykończ go.
Dobrze!
Ruszaj się, cholera, nie stój go, dobij.
Zapis.
Teraz tego z znaleźć.
Uwaga, ruszaj się cholera, nie stawaj, wykończ go, wykończ sukinsyna. Uwaga.
Wow! Musi przeładować!
Wykończ go, wykończ go, dobij go, dobij.
Całkiem niezłe są te boty, myślą.
Dźgnij go w twarz.
Jak przeładowują, to uciekają. Wyjdzie tędy.
Dobij go, dobij, dźgnij go, ruszaj się cholera, nie stój go, strzel mu w twarz.
Wow. Jedynka, jeden, jeden! Uhu! Przeżyłem, przeżyłem!
Tych dwóch nie miało szans.
Pięknie. Ej, ej, ej. O cholera, o cholera, o cholera. Dobra. Żyjemy. Okay. Ej, miał być dziesięć do jednego, co jest na razie? Ej, już nic nie ma? Brać doświadczenia. Wal się. No to nie...
Uwaga, w pobliżu znajduje się morderca. Do wszystkich na terytorium powinności. Natychmiast zabić mordercę.
Dobra, nie. E, w takim razie to by było na tyle. Do zobaczenia w kolejnym odcinku z serii Zagrajmy w S.T.A.L.K.E.R. Pa, pa!